Dzień dobry, szesnastego grudnia, czwartek, dobrze. Odbyła się dosłownie przed chwilą, u mnie jest godzina szesnasta czterdzieści siedem. Odbyła się Komisja Zdrowia Sejmu, była na niej obecna dobra ekipa Konfederacji. Bardzo, bardzo udane działania Konfederacji ostatnio. W ogóle, no, zobaczmy, co się dzieje. Na komisji, która obraduje nad ustawą o segregacji, o apartheidzie w kraju Unii Europejskiej, w kraju otoczonym przez kraje już w tej chwili totalitarne w zasadzie, lub zmierzające do totalitaryzmu, poza Białorusią. Tam jest inny może totalitaryzm z kolei, ale nie sanitarny. Kraje w, w Polsce odbywa się normalna debata na temat takiej ustawy. Co więcej, w efekcie tych rozmów na komisji ustal-, ustalone zostaje, przepraszam za dźwięki, komputer cały czas coś mówi, już teraz nie wyłączę. Komisja ustala, że na, uwaga, na posiedzeniu siedemnastego grudnia, czyli jutro, nic w tej kwestii nie będzie się działo. Komisja odbyła pierwsze czytanie i nie kieruje na jutrzejsze posiedzenie Sejmu ustawy o segregacji, chociaż jutro w porządku obrad były wpisane druki, czy sprawozdanie Komisji Zdrowia było wpisane jako, jako do rozpatrzenia przez cały Sejm, było wpisane bez numeru druku, bo <laughs> nie było tych druków jeszcze, a jednak komisja odwlokła sprawę, odwlokła sprawę i to tak skutecznie, że do piątego stycznia, do jedenastej, bo piątego stycznia dopiero ma się odbyć wysłuchanie publiczne. To jest taka instytucja ustawodawcza, niestosowana za rządów PiSu ani razu do tej pory, teraz okazała się przydatna, po to, żeby odwlec, żeby odwlec ewentualne drugie czytanie i uchwalenie ustawy o segregacji, <clears throat> czyli o tam pokazywaniu zaświadczeń o szczepieniu, czy o, o przetestowaniu, czy przechorowaniu przez pracodawców. Faktycznie jest to ustawa, która ma, która ma na celu segregację po prostu, taką trochę pokrętną drogą. Co się stało, że Komisja Zdrowia nie w pierwszym czytaniu nie, nie, nie przesłała Sejmowi, posiedzeniu plenarnemu Sejmu projektu do przegłosowania czym prędzej, najlepiej jutro. Ale to się stało, tu się dzieje kilka rzeczy, że mamy pod presją publiczną, pod presją z naszej strony, mamy kolejne grupy polityków, posłów, które przeciwstawiają się temu rozwiązaniu. Mieliśmy Konfederację prawie od początku, czy Brauna od początku, Konfederację tak powoli dorastała do tego. Mamy już Konfederację aktywną, bardzo skuteczną. Mamy kilkudziesięciu prawdopodobnie posłów z PiSu, z partii PiSu. No i mamy już bardzo wyraźnie całą Solidarną Polskę Ziobry. No czekamy na więcej. Zapraszamy, zapraszamy. Poprzyjcie normalnych Polaków, posłowie z P S L-u, posłowie z ruchu Polska, ruchu Hołowni, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Poprzyjcie normalnych Polaków, posłowie z Platformy Obywatelskiej. Zapraszamy. Przejdźcie na stronę normalsów. A i na razie mamy tych, których mamy i bez, oczywiście bez tych, bez takich polityków jak Ziobro, w mniejszym stopniu bez polityków związanych, no, chociażby no, bez Anny Marii Siarkowskiej, ale bez polityków, bez Ziobry, jego zgranej, zgranej zgrai, Kaczyński nie będzie dalej rządził. Co więcej, Ziobro może wymusić wybory na wiosnę, które niekoniecznie muszą być pomyślnym, nie muszą się skończyć pomyślnie dla kaczystów. W związku z tym mamy po swojej stronie coraz więcej posłów. To jest pierwszy, pierwsza przyczyna, dla której kaczyści muszą zwlekać z ewentualnym uchwaleniem tej ustawy jak najdłużej. A druga przyczyna jest taka, że jest perspektywa tego momentu, kiedy to, że, że tak tylko dociągnąć, dociągnąć do tego momentu i już być może nie trzeba będzie dalej się starać przypodobać się mafii, która próbuje rządzić światem. Ten moment, do którego trzeba dociągnąć, to są wybory pierwszy czwartek listopada w Stanach Zjednoczonych. Bardzo liczą, ja liczę osobiście bardzo, jak sądzę, wszyscy normalni Amerykanie na to liczą, no i normalni Europejczycy, w tym normalni Polacy i normalni, w miarę normalni politycy w Polsce, nawet ci może mniej normalni, ale związani z establishmentem republikańskim, liczą na to, że ten establishment republikański w Ameryce wygra wybory listopadowe, że obie, najchętniej <laughs> obie izby kongresu będą pod kontrolą republikanów, co całkowicie zmieni sytuację w Ameryce. Administracja Bidena będzie miała związane ręce na resztę jego kadencji, niezależnie od tego, czy to on będzie rządził, czy będzie rządziła jego nieprzyjaciółka, wiceprezydentka Kamala Harris.
Podobno jej nie znosi, Biden odsuwa się od niej, są takie filmy w internecie. Więc niezależnie od tego, kto tam z tej zgrai, tej złej zgrai będzie rządził, Kongres zablokuje w zasadzie pewnie wszystko, co mógłby taki prezydent w Ameryce zrobić. A więc do listopada, do wyborów kongresowych, do tych wyborów z połowy kadencji, midterm, dociągnąć bez zamordyzmu w Polsce i czy z ograniczonym zamordyzmem, i potem może coś się na świecie przewali. Ja myślę, że się przewali, bo znaczy, na, na inną pogadankę, no ale my nie zmierzamy ku wielkiemu światowemu gułagowi. Oni zmierzają, ale świat jakoś nie słucha. Gułag może pojawić się, już się pojawia na sporych obszarach Europy czy krajów anglosaskich, Australia, Nowa Zelandia, Kanada, ale jeżeli nie ogarnie Ameryki, to będzie ograniczony terytorialnie i Polska ma szansę się z niego wyrwać, czy w ogóle do niego się nie, nie przyłączyć. Zresztą tak naprawdę Polska ma coraz większe powody, żeby po prostu wystąpić z Unii Europejskiej, bo yy, proszę zaobserwować, że właśnie w tej chwili, no już nawet taki bardzo mainstreamowy portal polityczny, bardzo mainstreamowy Politico pisze o, o tym, że tak naprawdę jedna z czterech wolności Unii Europejskiej, wolność poruszania się, się jest na przyszłość zagrożona. No, federalizacja Unii Europejskiej, stworzenie Stanów Zjednoczonych, Stanów Zjednoczonych Europy ma być połączone, jak widać, z likwidacją tego, co było osiągnięciem wspólnot europejskich. Mieliśmy cztery wolności, wolność poruszania się, wolność biznesu w ramach Unii Europejskiej. Mieliśmy cztery wolności i one będą nam prawdopodobnie zabrane, czyli powstaną Stany Zjednoczone Europy, tak zwane, a naprawdę Związek Socjalistycznych Republik Europejskich, w którym tak jak w Z S R R, tym oryginalnym Związku Sowieckim, żeby przejechać z Moskwy do, do Gorkiego, obecnie Niżnego Nowogrodu, trzeba było mieć paszport wewnętrzny. Taka rosyjska tradycja, bardzo stara. Tę rosyjską, sowiecką tradycję być może będą chcieli wprowadzić, a w zasadzie już widać, że wprowadzili przecież, w Europie rzekomo mającej, zmierzającej do zjednoczenia. To po co nam taka Europa? A więc obecna władza pisowska najwyraźniej zmierza do tego, żeby doczekać do wyborów w Ameryce, do zmiany w Ameryce politycznej i, to, to i być może wtedy już otwarcie powiedzą, no to wychodzimy z Unii. Dobrze powiedzą. I niech oni to zrobią. Nie mam absolutnie, wbrew wielu z Państwa, którzy chcieliby obalić ich i powiesić wszystkich, ja bym wolał, żeby, żeby to oni, jeżeli ktoś ma zrobić coś dobrego dla Polski, to niech już to zrobią oni. Wszystko mi jedno, kto to zrobi. Niech to zrobią oni. Jak będą musieli, to zrobią. I wtedy ich nie będziemy musieli wieszać, chociaż ja wiem, że dla wielu z Państwa będzie to wielki żal. No bo miło tak powiesić Niedzielskiego na przykład, no ale może go akurat nie będziemy wieszać, trudno. To tyle. Oczywiście dla ewentualnych krytyków moich uwag, one są bardzo ironiczne i każdy sąd to przyzna, że to była ironia. Dobra. A teraz to, co jest na, to, co jest na, na miniaturze, to są słowa ministra, wiceministra, nowego wiceministra zdrowia, on jakoś od niedawna jest podsekretarzem, Sławomira Gadomskiego, finansisty, księgowego, takiego jak Niedzielski, człowieka od pieniędzy, który zastąpił Waldemara Kraskę na Komisji Zdrowia właśnie dzisiejszej i powiedział tam zupełnie przy okazji, w toku innych tematów, że obowiązkowe szczepienia, no mówi się o trzech grupach zawodowych, czyli pewnie tych służb mundurowych, chociaż to już chyba te służby, służby mundurowe już wyleciały z tego, z tego grafiku, nauczycieli, no też tutaj widać, że minister Czarnek specjalnie ma na to ochotę, no i służby zdrowia, trzech grup, może dwóch grup, a może tylko jednej grupy zawodowej, obowiązkowe szczepienia mają być wprowadzone zdaniem ministra Gadomskiego, czy zdaniem Rady Ministrów, uchwałą Rady Ministrów albo rozporządzeniem. Jak powiedział Gadomski, wystarczy, zdaniem według prawników rządowych, wystarczy uchwała Rady Ministrów albo rozporządzenie. To oczywiście jest, to się da zrobić, bo do tej taka początkowa wizja była taka, że szczepienie na COVID dziewiętnaście będzie wpisane na listę szczepień obowiązkowych. No ta lista już jest i ona jest, ma status właśnie rozporządzenia <clears throat> czy aktu podustawowego, ale takie szczepienie jak to, jeżeli będzie wprowadzone uchwałą Rady Ministrów zwłaszcza, a pewnie i rozporządzeniem, zostanie prawdopodobnie podważone przez sądy. Tak jak podważone przez sądy było, były liczne przepisy egzekwowane przez policję na przykład, czy sanepid, przepisy rozporządzenia, tego rozporządzenia o, o, o wszystkim, tak, które odnawiane co parę tygodni obowiązuje nas tam już od ile tam? Półtora roku z kawałkiem.
A więc w sumie to jest dobra wiadomość. Oni chcą wprowadzić obowiązek szczepień trzech lub mniej grup zawodowych aktem prawnym, którym nie można tego zrobić. To da podstawy do walki. I teraz dwie rzeczy chcę Państwu na koniec podsunąć. Nie wiemy jeszcze, jak się odbędzie wysłuchanie publiczne piątego stycznia. Kto będzie zaproszony, będzie pewnie zdalne, taka jest propozycja. Może się jednak okaże, że pisowska władza woli niezdalne. Tak czy inaczej, wszyscy, którzy są zaangażowani w walkę, bardzo Was proszę, ja nie jestem żadną organizacją, to, to jest dla organizacji. Kto ma organizację, niech się natychmiast zgłasza do Sejmu, do kierownictwa Komisji Zdrowia, do Kancelarii Sejmu, gdzie się da. My chcemy w tym uczestniczyć. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. Myślę, że oni będą chcieli dopuścić do udziału dużo organizacji takich społecznych, które mają jakikolwiek, jakikolwiek związek ze sprawą. Cokolwiek macie, jakąś organizację, która, jak, która może nawiązać do tego tematu swoją działalnością, zgłaszajcie się. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest, no to jest właśnie ta, to rozporządzenie lub uchwała Rady Ministrów o obowiązku szczepień. Jeżeli będą chcieli to wprowadzić, no to musimy się przygotować do tego od strony prawnej. Oni nam na razie nie powiedzą, jak to będzie brzmiało, ale domyślmy się, czy zaangażujmy prawników w pracę koncepcyjną, co oni mogą tam napisać i jak to potem możemy podważać, żeby już prawnicy byli gotowi do podważania tego, tego nielegalnego obowiązku szczepień, kiedy lub jeżeli zostanie wprowadzony od pierwszego marca. Bądźmy na to przygotowani. Ja, ja proszę Państwa na zakończenie o kciuk w górę i subskrypcję i żegnam się z Państwem do następnego razu. Oby te razy były w okresie bożonarodzeniowym jak najmilsze, a w sumie nie jest tak najgorzej. W Polsce naprawdę nie jest źle.